Dobry wieczór Państwu, Niemagister Zarzycki. Jest późny wieczór, pierwszego sierpnia dwa tysiące trzynastego roku, czyli sześćdziesiąta dziewiąta rocznica wybuchu Powstania Warszawskiego. Ja nie oglądam telewizji, więc proszę Państwa, nie wiem nawet, jak telewizja relacjonuje te wydarzenia, które się dzieją w tej chwili w, no, w różnych miastach Polski, głównie w Warszawie, ale przypuszczam, że jest wielka gala. To, co słyszę w radiu, to już mówi o tym, że no jest o, o, ogromne takie, takie zmasowane, mm, propagandowe ujęcie tego, tego tematu. No ciągle o tym się, o tym się mówi, o, o tym powstaniu i o tych uroczystościach. Oczywiście partie polityczne, które rządzą naszą sceną polityczną, wykorzystują ten moment, żeby się jakoś tam pokazać, więc zwolennicy PiSu gwiżdżą wtedy, kiedy zwolennicy P O składają kwiaty, zwolennicy P O potępiają pryncypialnie jakieś chamskie zachowanie zwolenników PiSu i, ta, i tak dalej, i tak dalej. Nadal trwa ta taka wojenka polsko-polska, która ta, tak naprawdę to jest tylko taka uda-, udawana wojenka, dlatego że te, te dwie partie plus te główne pozostałe to jest, to są fragmenty jednej większej całości, która rządzi naszym państwem od roku, no tutaj można by daleko sięgać, ale, ale przynajmniej od, od roku czterdziestego piątego. Czyli jest, jest to dalej, to są to dalej różne popłuczyny po tym reżimie, który został za-, zainstalowany w roku czterdziestym piątym na bagnetach Armii Czerwonej. I to jest też zadziwiające, na pozór, na pozór zadziwiające, że te ugrupowania, które przyczyniły się do utraty przez Polskę niepodległości poprzez wciągnięcie ją do Unii Europejskiej, tak za uszy, na siłę, poprzez propagandę, no bo niby to zdecydowała o tym, o tym ludność w referendum, ale tak naprawdę to ta ludność Polski w, przed, przed okresem referendum została zmanipulowana. Była propaganda taka prounijna, tak natarczywa, że zwykły, prosty człowiek nie miał szansy się przed nią uchronić. Oczywiście ludzie wyrobieni wiedzieli, że należy głosować przeciwko przystąpieniu do Unii Europejskiej. Ja tak głosowałem, moja partia to tak do tego wzywała, pan Janusz Korwin-Mikke o tym głośno mówił. Nawet w przeddzień akcesji pan Janusz Korwin-Mikke ze swoimi współpracownikami spalił flagę Unii Europejskiej, co oznaczało, że to jest ostatni dzień niepodległości po czterdziestym piątym roku. No oczywiście tej, tej niepodległości takiej, takiej kulawej, ale, ale no tam po osiemdziesiątym dziewiątym roku tam trochę tej niepodległości można powiedzieć, że, że było, a tutaj pod, pod nowy dyktat, pod nowy but zostaliśmy wciągnięci. No i te same ugrupowania, które tego dokonały, czyli P O, PiS, P S L, S L D, teraz strasznie świętują ten zryw taki niepodległość, niepodległościowy Powstania Warszawskiego. Ja osobiście uważam, że był to zryw kierowany w sposób bardzo nieudolnie i wywołany zupełnie w okolicznościach do tego niesprzyjających, czyli, czyli wręcz yy, Pod sąd należało postawić tych, tych, którzy zdecydowali o wybuchu powstania. I to nie jest opinia moja tylko, ale wielu dowódców z tego okresu. Część z nich została odsunięta od udziału w tych, w tych wypadkach, po prostu bo byli przeciwni wybuchowi Powstania Warszawskiego w, w tym momencie. No więc, proszę Państwa, to jest takie zadziwiające, że te ugrupowania, które niszczą niepodległość Polski, to jednocześnie strasznie mają duże zacięcie do świętowania takich różnych zrywów niepodległościowych. Najczęściej zrywów nieudanych, zrywów, które były źle przygotowane i w złych momentach wybuchały. Tak było z powstaniem listopadowym, styczniowym i powstaniem warszawskim również. I czy to jest przypadek? To ja myślę, że to może się brać z dwóch powodów. Znaczy jeden, jeden taki powód, najważniejszy moim zdaniem, to jest, to jest taki, że chodzi o to, żeby ten motłoch, który zamieszkuje to, to nasze państwo, no tak, tak uważają te władze i w dużym stopniu, szczerze mówiąc, niewiele, niewiele się mylą. No żeby czymś zająć, żeby, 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 żeby ta ludność miała o czym dyskutować, miała czym się zajmować, miała o czym tam przy piwku, przy, przy wódeczce podyskutować. O tym, czy taki dobrze przemówił na tych uroczystościach powstańczych, czy, czy, czy źle przemówił, czy dobrze, że gwizdano, czy że źle, że gwizdano, źle, że pomnik i tak wygląda, czy, czy powinien inaczej wyglądać i tak dalej, i tak dalej. Natomiast żeby ci ludzie nie zastanawiali się, dlaczego w ich portfelach jest coraz mniej pieniędzy, albo dlaczego na półkach sklepowych są coraz wyższe ceny, a pieniędzy w portfelach jest tyle samo, albo, albo czasami nawet trochę mniej. Albo dlaczego ten dany człowiek nie może znaleźć już drugi rok pracy, mimo że naprawdę, naprawdę chce pracować, a tej pracy rzeczywiście nie ma. Bo zna, znam, proszę Państwa, i, i takich. No tu jeden, jeden chłopak nagrał mi się na kamerkę dwa dni temu, który autentycznie chce pracy, szuka pracy. Nawet, nawet stwierdził, że <laughs> urzędników z tego biura pracy wyszła, wysłałby chętnie na, na, na Marsa. No ale i, i ten chłopak naprawdę chce pracować. Ja, ja wiem, że, że, on, że on nie szukuje, nie, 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 nie udaje. No i żeby tego typu ludzie mieli o czym dyskutować, żeby z tym, że akurat to był, to był mądry człowiek, on, on, on mądrze się wypowiadał, <laughs> tylko, tylko musiałem film usunąć, bo rodzina się przeraziła. Rodzina się przeraziła jego szczerością. No i ponieważ ta rodzina tam zaczęła strasznie cierpieć tutaj, no takie żale i bóle mi tutaj wyle, wylewali, że po prostu dla świętego spokoju, żeby tam nikt w rodzinie nie umarł, to, to ten filmik skasowałem, aczkolwiek nie wiem, czy dobrze zrobiłem, szczerze mówiąc, cały czas się biję z myślami, no ale, ale, ale mniejsza z tym, bo chcę mówić o tym powstaniu i o tych, a w zasadzie o tych uroczystościach popowstaniowych, o, tej, o, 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 o tym wszystkim. Proszę Państwa, więc te siły, które rządzą naszym państwem, chcą odciągać Odciągać ludzi od różnych prawdziwych, realnych wydarzeń, a zajmować ich takimi wydarzeniami wir- wirtualnymi, czyli różnymi obchodami na przykład, takimi patriotycznymi, czyli tworzą taki patriotyzm wirtualny, taki patriotyzm zastępczy, ponieważ tego patriotyzmu nie ma w tym realnym życiu, zwłaszcza w postępowaniu tych najwyższych władz, a i tych niższych samorządowych, tak jak tutaj w Staszowie, to, to, to też nie, nie ma go, moim zdaniem przynajmniej zdecydowanie. I myślę, że bardzo wielu mieszkańców, bo, bo ja z mieszkańcami rozmawiam no codziennie, można powiedzieć, więc znam nastroje. Także nastroje są ba- ba- bardzo, bardzo wrogie tej, tej, tej władzy, która obecnie tutaj u nas panuje, tej samorządowej. No więc ponieważ nie ma tego prawdziwego patriotyzmu, to się tworzy taki, taki erzac, erzac, czyli taki, taki zastępczy patriotyzm, po to, żeby, no, żeby coś było. No. Nie było czekolady za, za komuny, tam w latach osiemdziesiątych to były wyroby czekolado, czekoladopodobne. I tam no, były, sam, samo, były takie pojazdy samochodopodobne, czyli te małe Fiaty i Trabanty na przykład, bo nie było prawdziwych samochodów. I tak dalej, i tak dalej. To jest jeden powód, a drugi powód, proszę Państwa, to może być taki nawet bardziej perfidny i bardziej głębszy, bo pan Janusz Korwin-Mikke mówi, że żeby naród był silny, żeby naród był prężny i zwycięski, to musi czcić zwycięstwa, a nie klęski. I u nas jakoś tych zwycięstw się mało czci, mało się wspomina o wielu, wielu wygranych bitwach, o wielu takich, mało się na przykład czci powstanie wielkopolskie, które, które było udane, wygrane. Natomiast czci się te powstania, które, które były nieudane. I to jest, może być jakaś, to może być już taka perfidia yy, różnych takich czynników, które no, dorwały się do władzy i rządzą na, na niekorzyść naszego, naszego narodu, naszego państwa. Chcą, chcą po prostu, yy, chcą, żeby ta, ten, ten marazm, ta taka podległość obcym siłom trwała, trwała wiecznie. Co mam, co mam nadzieję nie będzie, ale, ale te czynniki tak widocznie chcą, wobec czego czci się u nas ciągle klęski. Co jeszcze, proszę Państwa? Aha, no jeszcze w związku z tymi powstaniowymi różnymi uroczystościami, to ja w radiu słyszałem, bo ja telewizji nie oglądam, że jakieś tam komiksy o powstaniu wychodzą, że jakieś gry komputerowe ktoś tam chwalił, że to jest świetny pomysł dla młodzieży przybliżania walk powstańczych i w ogóle powstania. No znakomity. Z tym, że, z tym, że mnie to, mnie to oburza, odrzuca i, i dla, dla mnie to jest, to jest nie, nie, nie do przyjęcia, żeby po prostu y, robić komiksy czy, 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 czy gry komputerowe, to tak jakby na przykład zrobić komiks i grę komputerowym, komputerową o jakiejś wielkiej katastrofie, no załóżmy kolejowej, czy zawaleniu się tam tych, y, Tych hal, hal targowych na, na Śląsku kiedyś. No, dla, dla mnie to, dla mnie to jest jak, jak, jakaś makabra. Dla mnie to jest, to jest, to powstanie to jest je, je, wielka klęska, gdzie należy, należy czcić bohaterów, którzy potrafili się w czasie tej klęski zachować godnie i bohatersko, bo ta, takich było bardzo dużo. No, na, naprawdę myślę, że, że wiele tysięcy osób zachowało się ba, bardzo godnie. Dzielnie walczyli, byli postawieni na jakimś odcinku, nie znali sytuacji jakiejś ogólnej, jakiejś geopolitycznej, ale wiedzieli, że mają bronić tej kamienicy albo mają zdobyć tamten bunkier i starali się z całych sił to zrobić i często bardzo skromnymi środkami, no bardzo niewystarczającymi środkami yy, udawało im się to zrobić i udawało im się być bohaterami. To należy czcić. Natomiast robienie z tego komiksów, gier komputerowych, no wydaje mi się kompletnym, poronionym pomysłem. Podobnie jak organizowanie jakichś koncertów rockowych. Dla mnie jest, jest to, jest to nie, niesmaczne, nie, nie, nie do przyjęcia. Ja, proszę Państwa, mimo że uważam to, wybuch tego powstania za rzecz zupełnie absurdalną i no wręcz szaleńczą, wręcz zbrodniczą z punktu widzenia dowódców, nie z punktu widzenia walczących żołnierzy, to jednak jakoś tam czczę pamięć tych powstańców, bo na przykład no dzisiaj się tutaj na Golejowie no, nie wydurniałem, nie wygłupiałem, nie robiłem żadnych tam eutanazji, głodówek, ani jakichś takich śmiesznych filmików nie kręciłem, mimo że szczerze mówiąc było to dla mnie pewne wyrzeczenie, bo miałem masę pomysłów, akurat, akurat, akurat dzisiaj, no być może to jest wpływ szatana, który mnie kusił do tego, żeby tutaj dzisiaj nieźle narozrabiać, bo miałem naprawdę bardzo świeże, rewelacyjne pomysły, ale ja sobie to odłożyłem do jutra, do jutra, do, do, do następnego dnia jeszcze, po jutrzejszym. A dzisiaj zachowałem pewną taką powagę. A co mnie raziło, to to, że tutaj takiej powagi wśród y, wczasowiczów, wśród y, różnych ludzi, których tu na Golejowie widziałem, to nie zauważyłem tej powagi. No przed chwilą przeszedł tutaj, przeszli koło mnie młodzi ludzie, wyrzucili peta do, do, do wody. Y, wszędzie jest hałas, wszędzie jest głośno, muzyka rżnie na okrągło tak jak w, w każdy dzień. Nie widać żadnego takiego skupienia powagi tutaj. Czyli te wszystkie uroczystości spływają po ludziach jak, jak po kaczkach. Przy czym ja, proszę Państwa, nie jestem jakimś cierpiętnikiem albo nie, nie, nie lubię ciągle, ciągle tych ogłaszanych yy, z bardzo yy, czasami, czasami powodów dziwnych różnych żałob na, narodowych, że gdzieś tam się ro, rozbił autokar, to już żałoba, żałoba narodowa jest w całym państwie. Oczywiście jest to, jest to wielka żałoba dla rodzin tych ofiar, natomiast nie, nie ma sensu rozciągać tej żałoby na całe państwo. No ale jednak yy, zniszczenie stolicy, śmierć dwustu tysięcy ludzi około, to jednak już jest wielka katastrofa i tutaj no, należy zachować powagę i ja ją zachowuję. Natomiast nie, nie bardzo widzę tą powagę w moim otoczeniu, Co, co mnie to tro, trochę razi. Aczkolwiek no, też no, nie powiem, żeby to jakieś ekscesy były takie wyjątkowe dzisiaj, ale, ale, ale też powagi nie widzę.
Ja, ja to, że taką powagą ten dzień traktuję, to na przykład wyniosłem chociażby, no sam jakichś opowieści rodzinnych i tak dalej, bo mój ojciec był takim zapalonym patriotą akowskim, na przykład moja, moja mama to, to, tak, tak samo. Oni byli dziećmi w czasie wojny, więc oni sami nie mogli walczyć, ale, ale znali wielu partyzantów, ich rodziny pomagały partyzantom, także, także te tradycje takie rodzinne u mnie w rodzinie były. A jeszcze, proszę Państwa, taki, powiem Państwu taką opowieść, że byłem na obozie studenckim, jak byłem w, na studiach w Warszawie i byliśmy nad morzem, i to były lata osiemdziesiąte, tak gdzieś połowa lat osiemdziesiątych i wtedy jeszcze tak w telewizji tego powstania tak bardzo, bardzo nie czczono. No była tam, były tam jakieś wzmianki, informacje, ale to jeszcze nie, nie był ten klimat, żeby o tym powstaniu dużo, dużo mówić. A na tym obozie studenckim wielu studentów i kierownictwo tego obozu, taki bardzo mądry człowiek, to jednak pierwszego sierpnia no, dali odczuć, że to jest wielka data, że kolacja była jakaś taka uroczysta, przy świecach i to nie było tak na pokaz, to, to nie było, nie było po to, żeby tam jakieś punkty polityczne zdobyć albo popisać się przed kimś, tylko po prostu dla tych ludzi to było co, coś naturalnego. I to mi się podobało i ja ten nastrój chciałem dzisiaj tutaj zachować, takiej, takiej powagi i, i zadumy nad, nad śmiercią no, dwustu tysięcy ludzi i zniszczeniu stolicy państwa polskiego. Może taka jeszcze jedna refleksja, że być może też te takie uroczystości służą, służą temu, że ludzie, którzy tak na co dzień są tchórzliwi, którzy są nieuczciwi i tak dalej, no chcą przynajmniej od święta być, być innymi. No, no to, to, może, to może nawet jest, jest i dobrze. No, proszę Państwa, mamy różne refleksje, jak Państwo widzą, czasami trochę nieusystematyzowane i niezborne. Aha, jeszcze, jeszcze jedna myśl mi przyszła do głowy, bo tak właśnie pamiętałem, że coś, coś w tym filmiku zapomnę. Jeden komentarz pod moim po, poprzednim filmem o Powstaniu Warszawskim był taki, że proszę Pana, ma Pan rację, że w powstaniu zginęło wielu bohaterów, yy, że teraz wielu, że tych ludzi bardzo brakuje i że pan, yy, i że na przykład pan, a, a ci, którzy, którzy przeżyli, to pan nie mógłby być ich dzieckiem, no bo by się za pana wstydzili, no bo no to tak w domyśle było, że no skoro pan nie, yy, nie uważa, że powstanie warszawskie było, wybuch tego powstania był rzeczą słuszną, no to w takim razie powstańcy by się mnie wstydzili. Ci, którzy przeżyli, nie mógłbym być ich synem. Otóż no ta osoba się myli kompletnie, bo akurat czytam książkę yy, Jana, profesora Jana, yy, jak on się nazywa? No mam, mam ją tutaj nawet, nawet yy, wczoraj, wczoraj o niej, o niej mówiłem, proszę Państwa, ja mam do nazwisk fatalną pamięć, więc ją sobie nawet tutaj, o Państwu ją pokażę. Tutaj to jest ta książka yy, Ciechanowskiego, oczywiście tak, Jana Ciechanowskiego. I te, ten człowiek też pryncypialnie potępia wybuch tego powstania. Aczkolwiek czci bohaterstwo. No tutaj jakiś cytat mógłbym z jego przedmowy. Yy, po ciemku będzie mi ciężko go znaleźć. Ale, ale spróbuję, proszę Państwa, bo to jest ważna sprawa.
Nie wiem, nie, nie, proszę Państwa, po ciemku chyba mi się szybko nie uda, nie uda znaleźć i odczytać, ale, ale naprawdę tam jedno zdanie wystarczyłoby przeczytać, żeby wiedzieć, że synem tego człowieka akurat <laughs> mógłbym być, gdyby nie to, że no, jestem synem swoich rodziców, którzy powstanie też bardzo, bardzo czcili. Bardzo w moim domu te tradycje takie powstańcze, akowskie były, były bardzo silne. I to, że ja mam poglądy teraz inne na wybuch tego powstania, no to zawdzięczam po prostu no, dalszej lekturze, że nie zatrzymałem się na tym etapie sentymentu i do takiej wiedzy, wiedzy ludowej, tylko, no, tylko patrzę na sprawy państwa z pozycji no, takiego, co prawda nie, nie, niewybitnego, niewielkiego, ale, ale jednak jakiegoś tam drobnego, drobnego człowieka, który zajmuje się polityką i wie, że pewne idee mają swoje, swoje konsekwencje, czyli na przykład czczenie klęsk powoduje, że klęski będą w przyszłości następować. Czczenie różnych fałszywych idoli, w sensie tych przywódców tego powstania, będzie powodować, że ludzie nieodpowiedzialni będą się garnęli do, do różnych szczebli dowódczych na, zarówno w wojsku, jak i w życiu, w życiu politycznym, w życiu społecznym. I, i tam się będą czuli, czuli dobrze, dlatego że y, będzie klimat, który będzie sprzyjał ich y, po prostu rządom. No, myślę, że w tym momencie jest już tak ciemno, że muszę się z Państwem pożegnać. Dobranoc.
To jest, proszę Państwa, grób tutaj na Golejowie. Ja nawet nie wiem, czyj to jest grób, bo nie ma żadnych danych na tym grobie. I za- zauważyłem dzisiaj pierwszego sierpnia, wracając rowerem, już późnym wieczorem, że palą się lampki na tym grobie. Ja zmówiłem krótką modlitwę. Słucham akurat w radiu audycji o powstaniu, więc tutaj długo nie będę stał, ale, ale to akurat, że ktoś uczcił pamięć tego człowieka w dniu wybuchu powstania, chociaż być może nie jest ta osoba związana w ogóle z powstaniem, ale to jest dobry symbol, ta pamięć w dniu dzisiejszym. Żegnam Państwa.